Witam Państwa na ciekawym kanale, jakim jest kanał Gazetki Sklepowe, który zawsze i dziennie dostarcza najciekawsze informacje w postaci najnowszych ofert Państwa ulubionych sklepów. I tym razem tak jest. Przedstawiamy bowiem Państwu najnowszą ofertę sieci sklepów Netto. Tak więc zachęcam do przejrzenia oraz zapoznania się z tym, co tym razem pojawiło się nowego w nowej ofercie sieci sklepów Netto i na co zwrócić uwagę. To, co mogę dzisiaj Państwu polecić, to jedynie przeglądnąć tą ofertę, a wybór tych produktów w okazjonalnych cenach, które będą Państwu potrzebne, to zostawiam już Państwu według własnego uznania. Nie ukrywam również, że liczę na Państwa komentarze i podzielenia się swoimi spostrzeżeniami, co Państwa zaciekawiło w tej ofercie. A kończąc moją dzisiejszą krótką opowieść, to zachęcam właśnie do pisania komentarzy, lajkowania, subskrybowania naszego kanału, aby nie ominęły Państwa żadne promocje oraz oferty. A więc życzę udanych zakupów oraz miłego dnia, a także do usłyszenia.